I witam z powrotem w kolejnym odcinku. Zagrajmy w Lego Harry Potter lata pięć siedem. Kontynuujemy poziom pierwszy przygody siódmej części pierwszej. Nie wiem, czy coś zrozumieliście, ale w każdym bądź razie mm, pozostawię to bez komentarza. Albowiem teraz spieprzać z wesela będziemy. A oto zakręcony ojciec tej, tej, no jakiej tam. Zapomniałem, jak ona się nazywa. Jest, Luny. Takie ślęczy mi w głowie takie to L, coś tam z L, L, L. No i weszło, doszło do mnie, że to Luna jest jednak. Czekajcie, ja sobie tutaj w międzyczasie, jak jest kociołek, ustawię minutnik. zero, zero, dziewiętnaście. Dobra, jest. Biegnie czas, biegnie, ale czas nie może biec. Ojejku, co ja zrobię? Więc tak, u mnie w moim po, pojęciu srebrniki to są dziesięciogroszóweczki. Nawet sporo ich już mam. Wesley, dawaj no, używaj swojej magicznej. O, tam widzę, kurczę, bohatersko walczą z ludem. No, Ron, przesuń się. Fajerwerki w zamkniętym pomieszczeniu. <laughs> Dość odważna sprawa. W ogóle cud, że trafiło w żyrandol. To jest w ogóle nieprawdopodobne. No i co to miało dać? Czy jakieś balony? Ha! Nie spodziewał się, że go trafię. Może te balony mają zamiar, nie wiem, podnieść sufit. To by było dość dziwne, no ale... Czego się spodziewać po grach? Są do wszystkiego zdolne. No proszę państwa, czas skoncentrować... No, trzeba skoncentrować wiązki, no. Hermiona, no już. No ja rozumiem, że jest zbyt duży, właśnie dlatego chcę go ugasić. Hello. A, chciałem skrzyżować wiązki, oni są jacyś oporni w ogóle. No i spróbuj mnie tylko trzepnąć jakimś zaklęciem, ty walony śmierciożerco. Spotkamy się w sądzie.
Co to będzie? To to będzie chyba jakaś chmurka, nie sikawka jakaś. A chmurka z wodą. Wybornie. Zaprawdę wybornie. Pada deszcz, pada deszcz, pada, pada deszcz. A no i ta... Aquamenti nie mogłem tego zrobić, tylko jakimś głupim deszczem. No to jest w ogóle jakieś dziwne zrządzenie losu. No że śmierciożerco jeden, no. No ładnie, że się podstawiłeś przynajmniej pod rażenie mojej yy, strzały z różdżki. Co to, jakaś kapliczka czy coś? Zbudowałem coś, żeby potem to zniszczyć. A kanarek jakiś. Taki mało kanarkowaty ten kanarek, no ale spoko. Gaśmy płomienie. Sikamy, sikawą. Hermiona, zapraszam cię tutaj. Pod ten różowy pad, różową płytkę. Właśnie mi w komentarzach pisaliście, że tylko Hermiona może używać tych różowych padów. Bardziej zrozumiale dla mnie by było, gdybyście mi napisali, że tylko Hermiona może używać tych różowych płytek. Tak na przyszłość. Czekajcie, no jakoś opornie idzie, no ale idzie. Słabądź jakiś. No nie bardzo wyszedł ten łabędź, no ale nie narzekajmy. A, że niby on to ma stopnieć nad tym i oblać wodą, tak? No tak. Jakże mogło być inaczej? I budujemy klateczkę dla kanareczka. No Hagrid się najwyraźniej boi. Yy, cięcie małe. I jestem znów z wami po dla was krótkiej przerwie, dla mnie dość długiej, bo yy, miałem gości i nie było mnie przez <laughs> ładne dwie godziny. Tak. Dokładnie, więc to jest tak ślęczało tutaj przez dwie godziny. Nie wkurzaj mnie. Won, poszli. Oż ty kurde. Zabiję jak znajdę.
A, no i spróbował, no spróbować musiał. Hermiona? Wyrzucaj, co tam masz. No giń żeż wreszcie. Ile można ginąć? Dobra, co my tu mamy w tej sakwie? Srebrniki pewnie. No nie, srebrnik to to nie jest. Napełnijmy ten zbiornik wodą.
Ników. O, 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 o. Ciekawe, jak ruszyć ten wóz stąd. Może tymi światłami? Czekajcie. Nie, nie mam koncepcji. Chyba że może Hermiona. Nie, Hermiona nie może wyjąć. Dobra, w każdym bądź razie. Yy, tutaj te monetki są. A tu jest złoty klocek, którego nie zauważyłem wcześniej. No tak, darmowy złoty klocek to się nazywa. Niespodzianka. Serio, bo się tego nie spodziewałem. To naprawdę jest niespodzianka. Tutaj widzę już sowa odleciała z naszym dobytkiem, jeśli można tak rzec. Tu jest dziurawy kocioł, ale my do dziurawego kotła nie będziemy szli. Po prostu zakończymy teraz ten odcinek. Yy, albo jeszcze chwilka. Ale się laguje teraz przez chwilkę.
Tylko szybko skombinuję, gdzie mogę odłożyć to światełko. Dokładnie. Dokładnie światełko. I na razie nie widzę nic. Nope. A, to jest śmietnik jakiś bezpański. Czekajcie, najbliższe miejsce, w którym mogę odłożyć to światełko, jest gdzieś nigdzie. Chyba że... Dobra, trudno się mówi. Do zobaczenia w kolejnym odcinku. Czołem!